Konopski nagrał na mnie film.
A poczekajcie.
Zapowiadałem ten materiał teczką na Wardęgę.
Nie, żartuję.
Dziwne i specyficzne to dzieło, bo autor wielokrotnie przeczy w nim sam sobie. Na wstępie Konopski stwierdza, że woli skupić się na sprawie Leksia i nie widzi jednak sensu, by wyciągać na mnie stare brudy, tak jak zapowiadał.
Przekminiłem temat i stwierdziłem, że nie będzie sensu wkopywać się w to dalej i próbować odpowiadać jeszcze jakimiś innymi rzeczami, bo muszę najpierw skonfrontować sytuację, która ma miejsce teraz.
Matematyk.
Jednak już po chwili i tak wypomina mi, czy to moje wypowiedzi z live'ów dotyczące Karionera, czy dramę sprzed pięciu lat z Gargamelem.
Gramów.
Wardęga podczas dramy z Gargamelem to wplątał wątek biednego pieska, którego uratował.
Konopski w swoim materiale gubi się do tego stopnia, że w dziewiątej minucie mówi, że nie jest debilem, by cisnąć mnie za film sprzed dziewięciu lat,
Nie jestem jak ci idioci z W G L Poland i nie będę cię za to cisnął.
by po piętnastu sekundach cisnąć
Zapytam jeszcze raz, bo ci mignęło. Nie widzisz w sporze Konopa i Wardęgi drobnego sporu pokoleniowego? Eee, a powiedz więcej. Powiedz więcej.
mnie za film sprzed dziewięciu lat.
Może w tamtym momencie byłeś starszy niż ja
Teraz już wiesz, że plotka i pomówienie niszczą życie. Kinga Claudii. Wiem, natomiast wszystko, co mówiłem o tobie, Klaudeliza, to była prawda.
jestem teraz, to robiłeś takie rzeczy. Zresztą macie cały ten film na moim Discordzie, linka zostawiam wam w opisie.
Jak dowiecie się za chwilę, materiał Konopskiego to swoisty strzał w kolano i mimo że miał zaszkodzić mi, to bardziej zaszkodził autorowi. W moim materiale zarzuciłem Konopskiemu, że niepotrzebnie blurował Leksiowi całą bieliznę, bo część z widzów, która to wycięte z filmu zdjęcie zobaczy na Twitterze, uzna, że Leksiu był nagi i nazwie
No to prawda, to prawda. Ja nawet nie w pierwszej chwili, tylko przez długi czas myślałem, że normalnie tam jest goła fujara, nie? No tak to, tak to było widoczne, nie? Znaczy tak, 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 tak to wyglądało.
go pedofilem.
No taka, taką cenzurę się daje w momencie, gdy, gdy widać gołego fiflaka, nie?
Przedstawiłem dowody, że tak faktycznie się stało. Konopski na swoją obronę powiedział, że dopuściłem się
Mam na myśli to, że trochę odczuwam w ich materiałach drobne przytyczki odnośnie wieku każdego z nich. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Yy... Komentarz wycofany, dokładnie, Kinga Claudii. Yy, myślę, że, że tak, ale wiesz, jakieś tam przy, przytyczki są, myślę, że na porządku dziennym, jeśli chodzi o, o branżę komentary, także myślę, że spoko. Yy, no.
manipulacji i powybierałem pasujące do mojej tezy słabo lajkowane posty i tweety.
Z tweetami jest podobnie, bo tam też macie dosłownie zero lajków. I podobnych zabiegów Wardęga używał też w innych odcinkach dookoła tematu.
Tak, akurat te dwa tweety nie mają polubień, ale zapomniałeś, że takich tweetów było kilkadziesiąt tysięcy, a hashtag Leksiu is over party był przez kilka dni numerem jeden na Twitterze.
Kiedy Dubaj, Klaudia? Właśnie, kiedy Dubaj, Klaudia Liza? No.
Dalej Konopski
Ale to było straszne, nie? To było straszne nawet w momencie, gdy na światło dzienne, przepraszam bardzo, zaczęły wychodzić jakieś inne, inne zeznania, inne dowody, albo nawet dowody, przepraszam raz jeszcze, nawet dowody na to, że że on jest albo nie, albo nawet nie niewinny, tylko że te dziewczyny były pełnoletnie, to nadal ten hashtag był na pierwszym miejscu, nie? Pojawiały się nowe dowody, a ten hashtag dalej był na pierwszym miejscu.
Justyna.
Mój Baduś znowu chciał coś dorzucić od siebie, trzyma do ciebie twoje łapki.
cztery złote. Cześć Mati, mój Badus znowu chciał coś dorzucić od siebie, trzyma za ciebie swoje łapki, szeroko uśmiechnięta twarz.
Justyna, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dziękuję. Pogłaskaj Badusia. Nie jestem Klaudią, tylko ją oglądam i widzę, jak ją szkalujesz. A nie, ser, nie to konto. No tak, to tak, to <laughs> prawda.
Konopski kontynuuje swoją narrację i
Eee, szkoda, że ci się oberwało, jak kiedyś Mandzio dostawał. Nie rozumiem. Szkoda, że ci się oberwało, jak kiedyś Mandzio dostawał. Nie rozumiem sens grania za bardzo, o co chodzi.
spłyca mój argument.
Ten artykuł, który
Trening siły przygotowania do walki. E, muszę włączyć, wiesz? Muszę włączyć, ale... ale... E, ale... Znaczy nie, robię. Robię, tak, tak, robię, robię. E, niedużo, co prawda, ale muszę troszkę więcej dołożyć, bo troszkę mi tego brakuje.
pokazujesz, to jest post na Bezużytecznej, w którym nic nie jest napisane o gołym przyrodzeniu i to ma dosłownie z jakieś siedemdziesiąt polubień.
Niestety tutaj Konopski potwornie strzela sobie w kolano. Sprawdźmy, ile naprawdę ten post wygenerował zasięgu. Na Facebooku prawie dziesięć tysięcy, na Instagramie osiągnął ponad dwadzieścia tysięcy polubień.
To ma dosłownie z jakieś siedemdziesiąt polubień.
Nie wiem do końca, czy Konopski starał się zmanipulować i spłycić zasięg, bo tak pasowało mu do narracji, czy po prostu jest tak skrajnie niekompetentny w tym, co robi, że znowu olał research i nie sprawdził prawdziwych zasięgów posta.
Sens grania. A. A.
Dużo rzeczy w tych materiałach Wardęgi było zrobionych na siłę.
Miał być to argument na obronę, a jeszcze bardziej pogrążył Konopskiego, bo właśnie pod tym postem jest masa komentarzy obrażających Leksia i sugerujących, że jest on pedofilem. Kolejnym strzałem w kolano jest argumentacja odnośnie blurowania dowodów. Po filmie Konopa Leksiu był oskarżany o rozsyłanie nagich zdjęć dziewczyn.
Peter Jelka, cześć, cześć.
Konop zadbał w swoich materiałach o to, by rozbudzić wyobraźnię widzów. W swoim materiale udowodniłem, że dziewczyna na zdjęciach była ubrana i zasłoniła swoją twarz dłonią. Jak się z tego wytłumaczył?
A z tym blurowaniem dowodów nie chodziło o dodanie pikanterii do filmu, bo te wszystkie dziewczyny, które mi to podsyłały, prosiły o stuprocentową prywatność.
To ciekawe, bo wystarczyło tylko zastawić im twarze. Zobacz, ja tak zrobiłem, a jedna z nich była całkowicie usatysfakcjonowana i mi nawet podziękowała. Według mnie w drugim materiale po prostu brakowało ci dowodów, więc wolałeś te, które i tak były niewystarczające, całkowicie zastawić, by wyobraźnia widzów zrobiła swoje. No i ci się prawie udało. Co ciekawe, Leksiu wysłał te zdjęcia tylko do jednej dziewczyny, a to Konopski rozsyłał je dalej, przesyłając je choćby do kilku kanałów komentarii, w tym i do mnie.
Szymon Dabowski, sprawdzę.
No ale o rozsyłanie zdjęć wolał oskarżyć Leksia. To zabawne, że wycierasz sobie mordę ochroną prywatności. Cóż za chichot losu, kolego. Jakiś czas temu, a propos afery pedofilskiej Terioxa, nagrałeś odcinek, gdzie bez zgody pewnej nieletniej opublikowałeś jej wypowiedzi.
Że z, z głosem normalnym, bez tego zmienionego?
Nie.
O.
W związku z tym, że oskarżony wiedział, gdzie ta dziewczyna mieszka, to po twoim materiale nie czuła się ona bezpiecznie I obawiała się zemsty. Prosiła cię przez kilka dni, byś zablurował lub wyciął jej głos. Ogólnie to sprawa wygląda tak, że chłop wie, gdzie mieszkam. Konop, serio ogarnij temat. No film się przetwarza i ten moment, gdzie słychać głos bez modulatora, zostanie wycięty. Dzisiaj w nocy. Nie rozumiesz, teraz wybierasz swoje wyświetlenia nad bezpieczeństwo dziewczyny. To nie ja to nagłośniłem. O sprawie było już głośno. Było, ale nie było moich danych. Usuwanie filmu teraz nie ma sensu. Plus nie wyraziłam zgody na nagrywanie. Zamiast usunąć od razu film, to poczekałeś kilka dni, aż film zbierze wyświetlenia. Dopiero
No to, to jest, to jest mega, mega skurwysyńskie, nie? Że, że jest ktoś, kto yy, powiedzmy pojawia się na filmie albo na live'ie, znaczy może na, na live'ie nie, ale na filmie się pojawia ktoś, yy, z kogo albo z czyich yy, materiałów korzystasz i ktoś cię prosi, że ej, dobra, ale prosi, czy, pro, proszę cię, żebyś to usunął, nie? Bo ludzie to widzą i boję się, że ktoś tu może do mnie przyjść, bo słuchać mój głos albo widać moją twarz, tak samo jak zrobił B R O na którymś momencie, w którymś momencie, że pojechał do dziewczyny, która miała wytłumaczyć się, albo z którą chciał wytłumaczyć jakąś tam sytuację z Wersow i bez jej zgody pokazał jej, jak podchodzi pod jej blok w ogóle i pokazał, jak ona wygląda, nie? Ona też się w pewnym momencie bała, jak to, jak to może wpłynąć na jej prywatność i on później w ogóle ani nie przeprosił chyba ostatecznie i, i w ogóle jak, youtuberzy mają problemy z, z wycinaniem takich filmów, a to jest naprawdę, wchodzisz gdzieś, znaczy wchodzisz gdzieś, wchodzisz w YouTube Studio, e, usuwasz fragment i on tam po kilku godzinach, czasem po, po, po dwóch, trzech godzinach już nawet jest zaktualizowany. Także naprawdę to bardzo łatwo zrobić e, i ten film dalej może być publiczny. Można go dać na, na niepubliczny i po, po kilku, kilku godzinach wrócić. Natomiast jeśli już tak bardzo chciał e, zostawiać ten film, no to mógł bardzo szybko zareagować, wyciąć ten fragment i żeby ten film dalej był publiczny. I tyle.
po kilku dniach wyciąłeś fragment i złożyłeś, że coś się popsuł edytor w YouTube Studio. Zareagowałeś dopiero, jak dziewczyna zaczęła cię straszyć policją, więc teraz nie wycieraj sobie mordy dbaniem o prywatność. Jeśli chcesz dbać o prywatność swoich informatorek, to może powstrzymaj się od wstawiania rozmów z ich byłymi.
Lubi kłamać, znam ją na wylot.
Co ta prywata
Serio, ale Jezu Chryste, jak, jak on, on dał rozmowę z byłym chłopakiem tej dziewczyny, żeby zyskać na wiarygodności. Przecież kurwa tak się nie robi, no.
miała na celu? Zarzucałem Konopskiemu, że w drugim odcinku zamiast przeprosić, to postanowił zrzucić całą winę na piętnastoletnią dziewczynę. Dodatkowo publikując nagranie, gdzie jej były chłopak ją oczernia. Jak Konop się z tego tłumaczy? Co ta prywata miała na celu?
Co ta prywata miała na celu? No słuchaj, to była dla mnie jakakolwiek linia obrony.
A, bo musiałeś się bronić za wszelką cenę, bo przyznać się samemu do winy to za ciężko. Zjebać komuś życie fałszywymi oskarżeniami to łatwo, ale powiedzieć przepraszam to nie. Nie mogło przejść przez gardło. Wciąż uważam, że to szczeniackie zachowanie. Zjebałeś film, zjebałeś research, ale lepiej jest przerzucić winę w całości na piętnastolatkę.
Dziewczyna z poprzedniego odcinka dużo namieszała.
By odrobinę odwrócić uwagę od swoich błędów, koniecznie musiałeś ją jeszcze ośmieszyć. Tak, dziewczyna popełniła błąd, ale ośmieszanie jej przed ponad milionem ludzi to nie jest dobre rozwiązanie. Pewnie ma teraz dzięki tobie dobry czas w szkole. Dziewczyna źle zrobiła, ale to ty, człowieku, ponosisz odpowiedzialność za to, co publikujesz na swoim kanale. Tylko i wyłącznie nie zwalaj winy na innych za to, że za szybko napaliłeś się na wyświetlenia. Po moich słowach myślicie, że zrozumiał? Nie. Zamiast przyznać się do błędu, to mówi, że ja jestem jeszcze gorszy, bo też wyciągam prywatę.
Ty na przykład wolisz wyciągać prywatę, jak już zupełnie nie masz argumentów i wykupujesz jakiś związek sprzed czterech lat.
Ale
Ale w ogóle śmieszna sprawa, bo to, co ja mówię na tym, <clears throat> to, co Wardęga mówi na tym swoim filmie, na tym właśnie, który teraz oglądamy, to ja mówiłem oglądając film Konopa, ten, na który właśnie Wardęga teraz odpowiada, nie? Że te wszystkie argumenty, które tutaj się pojawiają, może nie wszystkie, ale większe argumentów, które się tutaj pojawiają, to ja mówiłem, nie? Bo były tak bardzo łatwe do odbicia, bar, tak były bardzo łatwe do, do, do wypunktowania i odbicia tak naprawdę, że, że to, aż się cisnęły same, same na usta, nie?
niestety tu ponownie się pomylił. Znowu Konopski
Klaudia Liza Alterego, dokładnie. Ja tutaj piszę z innego konta yy, wiadomości.
zabrakło ci researchu. Sprawa tej dziewczyny nie była prywatą. Karioner sam nagrał o niej dwa publiczne filmy. Opublikował o tej relacji film Katarzis, który już usunął, a potem dodał drugą zaktualizowaną część.
Dokładnie.
Ta dziewczyna jest moją widzką od wielu lat i pokazała mi wiele dowodów i screenów na to, jak sytuacja wyglądała naprawdę. A w związku z tym, że Karioner bardzo zabiegał o moją uwagę, oznaczając mnie codziennie kilka razy na swoim story, pisząc na mnie jakieś donosy,
Tak jest.
Skoro pan Waratęga nie umie
W Sylwestra. Między pierwszą a drugą. Ja pierdolę.
czytać, nie czyta czatu, no to ja zgłoszę to za naruszenie.
to w końcu skomentowałem jego działalność na jednym z moich live'ów. Mamy zatem jasność, że ta sprawa nie była prywatna, bo sam zainteresowany nagrał o tej sprawie dwa filmy.
Straszne, przerażające.
Ale zabawne, Konopski, że tak krytykujesz wyciąganie prywatnych relacji. Bo powiedz mi, jak można nazwać te prywatne screeny z portalu randkowego dla dorosłych? Czy Leksiu sam publicznie o nich opowiadał?
O jego bajerowanie i znajomości z Tindera tutaj prawnie no, nie ma się do czego przyczepić, a to co tam wypisywał było po prostu obleśne.
Ale...
Jeśli ktoś tu wyciąga prywatę i to w postaci rozmów z Tindera, to tylko i wyłącznie ty, hipokryto. A to wszystko, by na koniec zasłaniać się interesem społecznym i pożebrać o suby i lajki.
Spoko, żeby ten film zobaczyło jak najwięcej osób, więc możecie dropnąć lajka na dole. Żeby być na bieżąco ze wszystkim w internecie, zostawcie suba na kanale.
Konopski zapowiadał nam huczny film, na który przygotowywał się rok.
Pokażę wam jeszcze kilka ciekawych faktów na jego temat, które zbierałem przez ostatni rok.
W związku z tym, że nie znalazł na mnie nic sensownego, to postanowił ratować się naginaniem rzeczywistości. Posłuchajmy kolejnego argumentu.
Wardęga ma jakiś dziwny fetysz zarzucania mi, że ciągle ukrywam jego komentarze.
Wardęga ma fetysz. Wardęga ciągle za Konopowi, że ten usuwa jego komentarze. A teraz sprawdźmy, jak wygląda rzeczywistość i co powiedziałem na temat moich komentarzy pod filmem Konopskiego.
Czy Konopski usunął twój komentarz pod tym? Pod filmem jego?
A, wiesz co, mi się wydaje, że to jest inna sytuacja. Poczekaj, zaraz wejdę, zobaczymy. Yy, ale wydaje mi się, że to może wynikać z tego, że po prostu, wiesz, wid- widownia Konopskiego. O, jak on śmie Konopskiemu mówić, że słaby research. Więc oni dają łapki w dół pod tym komentarzem, a wtedy algorytm YouTube'a to ukrywa.
Więc myślę, że to, to o to może chodzić. No to faktycznie mam jakiś, jak to powiedział Konop, fetysz.
Wardęga ma jakiś dziwny fetysz zarzucania mi, że ciągle, ciągle ukrywam jego komentarze.
Tylko raz w życiu, jakieś osiem miesięcy temu, posądziłem Konopa, że usuwa moje komentarze i przyznam, że patrząc jak się z tego tłumaczy, to chyba coś w tym jest.
Kiedy jego komentarze byłyby ukryte, to jakby nikt by ich nie widział, a on ma pod swoimi komentarzami lajki, więc yy, nie wiem, o co mu chodzi za bardzo.
To, że komentarz zebrał jakieś polubienia, nie znaczy, że nie można go ukryć. Co to za durny argument? Przecież możesz ukryć komentarz na przykład trzy godziny po jego publikacji, niezależnie ile ma
O, dlatego właśnie tutaj jest ten. Ukrył mój komentarz. I ludzie pisali, że ten, że dlaczego mnie zablokował i czy, mam, czy mamy dramę.
polubień. I najlepsze
Raz, dwa, trzy, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
w tym wszystkim jest to, że gdy go ukryję, to autor dalej go będzie widział i się nawet nie połapie. I wiesz co? Mógłbym tutaj uznać,
Skurczybyk jeden. Masakra.
że po prostu nie ogarniasz YouTube'a i nie kumasz tej funkcji. Ale niestety mam dowody, że nakłamałeś w tym fragmencie z premedytacją, bo dobrze znasz tę opcję i bardzo lubisz z niej korzystać, gdy pojawiają się niewygodne komentarze. Dostałem informację od widzów, że czasem ich nieprzychylne wpisy znikają. Dowiedziałem się, że ukrywasz komentarze także innych kanałów komentarii, które ci akurat nie przyklaskują.
Pewny youtuberze, dlaczego ukrywasz moje komentarze? Jeden. I to całkiem obiektywny.
Poprosiłem dziewczynę o dostęp do jej konta, by mógł przeprowadzić test i mieć pewność. I żeby każdy widz zrozumiał, o czym mówimy. Do takiego testu warto jest wygenerować bezpośredni link do danego komentarza. Po wejściu w taki link wybrany komentarz zawsze,
Witam cię, Spysiński, i pozdrawiam.
Jak życie? Dobrze, elegancko. Siema, dzięki za trzy, siema, dzięki za trzy ziko. Jak, jak życie? Yy, pozywają mnie yy, stary, starzy, starzy youtubery, youtuberzy, których komentowałem, się odzywają. Także dobrze. Sam szatan donate wysłał. Jak się dowiedział o Klaudelizie. Widzisz, Klaudeliza, już złoty pięćdziesiąt by poszło dla ciebie. Chodź, pogadamy.
nieważne jakiego konta używacie, będzie wyświetlał się na samej górze, nawet nad przypiętym komentarzem. Będzie przy nim widniał napis wyróżniony komentarz. No chyba że komentarz jest ukryty, to wtedy widzi go tylko jego autor. Żebyście wszyscy mogli sobie sprawdzić, jak to działa, to w opisie tego filmu wygenerowałem taki link do randomowego komentarza.
Nie zrobił tak. A napisał, że Spysińskiego nie odblokuje. Masakra.
Przejdźmy jednak do
Albo z siostrą bliźniaczką mówicie.
testu, żebyśmy wszyscy mieli jasność. Jesteśmy na jej koncie i jej konta jest widoczne, nie?
O, dobra.
Bo nawet jak wam ukryją komentarz, to wy ten komentarz będziecie widzieć. No i ona tutaj napisała, nic złego nie napisała, tam przez, chyba przez kilka godzin ten komentarz był, bo zebrał dwa i dwa tysiące łapek. No ale teraz przechodzi, o, wygenerujmy y, bezpośredni link teraz do tego komentarza. Komentarz dalej jest i mamy jakby już prawdziwy tutaj y, link, nie? Y, do tego bezpośredni. I teraz przechodzę sobie, prze, przelogowuję sobie na inne konto, w sensie na Watachę, przelogowuję mnie.
I komentarza nie ma, mimo że dalej jesteśmy pod tym linkiem. W internecie pojawił się także inny test, gdzie autor przeskanował wszystkie komentarze pod filmem Konopskiego i potwierdził, że ten komentarz się nie wyświetla i jest ukryty.
To pokazuje, że Konopski faktycznie ukrył jej komentarz, co jest śmieszne i jednocześnie żałosne, bo w filmie mówił, że Wardęga sobie coś ubzdurał.
A on ma pod swoimi komentarzami lajki, więc yy, nie wiem, o co mu chodzi za bardzo.
Ten komentarz musiał zostać usunięty. Jakby nie, nie, był, nie był ukryty, to miałby miał trzydzieści, trzydzieści pięć minut, miałby więcej lajków.
Paweł M F. dziesięć.
To zabawne, Konop, że ukrywasz lajkowany komentarz akurat pod filmem, w którym wciskasz widzom kit, że jeśli komentarz ma lajki, to nie jest ukryty. Serio, nawet teraz nie mogłeś się powstrzymać? Jesteś kurwa niesamowity. O tym, że na swoim kanale przez kilka miesięcy cenzurowałeś słowo Rewo, bo chłopak ośmielił się ciebie skrytykować, też już myślisz, że nikt nie pamięta?
Ej, w ogóle czajcie, że Rewo ma dwadzieścia siedem lat? dwadzieścia siedem albo dwadzieścia osiem. Czajcie? Ale teraz zrobiłem wam mindfucka, co? Rozjebałem was teraz, nie? <laughs> Ile? No. Ja myślałem, że on ma, nie wiem, z dwadzieścia dwa. Max. On jest starszy ode mnie. Chociaż piękny plan, żeby zarobić...
Klaudia, ten donate mógłby być w połowie twój. Pamiętaj, dołącz do nas. I Hetman, cringe'u, wiem, że to ty podkładałeś przed chwilą głos, biedaku, tylko na trzy złote donate'a cię stać?
Widzisz?
Przelałbyś coś więcej dla największego Ancymona w necie, pozdro.
S Z Y M O N U K.
Widzisz? Hetman, ale ci wjechał na psychę teraz.
dwadzieścia pięć złotych. A ty, Mati spryciarzu, piknij plan, żeby zrobić sin ze Scooby-Doo. Wiesz, o co chodzi, ancymoniety, hehe.
Co, mamy ściągnąć maskę? Szymonuk, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dziękuję za dwadzieścia pięć złotych, stary. Bardzo, bardzo mi miło. Ile? No, masakra.
I faktycznie słowo Rewo u Konopa jest na blackliście. Kilku kont sprawdzałem.
Blokadę wycofałeś dopiero, gdy ludzie zaczęli cię za to krytykować.
Kuzinio, pozdrawiam serdecznie, cieszę się ślicznie.
Zabawny jest również fakt, że w swoim materiale pokazujesz fragment naszej
Znaczy, cieszę się bardzo i dziękuję ślicznie.
Siemanko, dzięki Mati
rozmowy.
Źdźbło w oku bliźniego swego widzisz, a belki w swoim nie dostrzegasz.
moja torebkę uśmiechnięta buźka z sercami, masz w coś takiego co ja, Psysia tata się zaśmiewa, tata się zaśmiewa.
Sprawdźmy, jak wyglądała całość. Stwierdziłeś wtedy, że źli widzowie cię pomawiają, a ty nic nie kasujesz. Nic. No ale żyćko szybko cię zweryfikowało.
No nie pisze to Klaudia Liza niestety. Nie odzywa się. Rewo dziewięć trzy, no.
Kolejny fragment dowodzi, że Konopski ma tak rozbujałe ego, że nawet przyparty do muru nie chce się przyznać do winy. W poprzednim materiale
Nie, to jak, jak dziewięć, jak dziewięć trzy, to jeszcze więcej.
Siemano.
udowodniłem, że celowo tak wycinał screeny, by Leksiu wyszedł na najgorszego. Sprawdźmy, jak Konopski się z tego tłumaczy.
Wardęga też zarzucił mi manipulację, bo wstawiłem tego screena na Twittera. Przeanalizowałem sobie kilka konwersacji i tak prawdopodobnie, prawdopodobnie, prawdopodobnie obciąłem tego screena.
Nie no, nie ma pewności, że Konop to wyciął. Przecież nie złapaliśmy go z nożyczkami. Istnieje tylko prawdopodobieństwo.
Prawdopodobnie obciąłem tego screena.
Ciekawe, że nawet w obliczu zero-jedynkowych dowodów i tak szukasz usprawiedliwienia. Prawdopodobnie wyciął, ale, ale, skupcie się.
Prawdopodobnie obciąłem tego screena, ale równocześnie w Twitch napisałem o kilkunastu dziewczynach, a nie żadnych dzieciach.
Nie napisał dzieci, tylko dziewczyny. A co to się ma w ogóle do całej sprawy? Chodzi Konopski o to, że nigdzie nie napisałeś, że ta dziewczyna miała osiemnaście lat i Leksiu poznał ją na Tinderze.
I to będzie?
Zbudowałeś całą fałszywą narrację, że Leksiu chce się umawiać z czternastolatkami.
Tak, Leksiu, chcesz wpaść do czternastolatki?
A teraz udajesz niewiniątko, że nie rozumiesz, dlaczego źli widzowie tak zjechali Leksia za ten screen? Swoją drogą to ciekawe, że tak bardzo go atakowałeś za tę rozmowę z osiemnastolatką z Tindera dotyczącą siadania na twarzy. Rimming, kurwa!
Mówi to panu coś? Nie, a po co?
Nawet nie wiesz, ile jeszcze masz do odkrycia. Konopski w swoim materiale używa wielu wstawek, gdzie wycina moją twarz i wstawia mnie na przykład jako pracownika T V P. Ma to na celu mnie ośmieszyć. Problem w tym, że w tych fragmentach Konopski ośmiesza sam siebie. Najpierw wciska ludziom kit, że pomyliłem się odnośnie informacji na temat jednej z dziewczyn Wiktorii i że niby dziewczyna sama mi ten błąd wytknęła.
Nie, dziewczyna nie wysłała mu żadnych swoich zdjęć. Dziewczyna nawet napisała do ciebie o to na Instagramie, pisząc ci, że się pomyliłeś.
Żebyśmy wszyscy mogli się w tym połapać. Wiktoria to ta słynna dziewczyna, która radziła Leksiowi, by siadał ludziom na mordzie, jak śpią. To ta słynna poszkodowana, która poznała Leksia na Tinderze. Pisała z nim jakiś czas temu, a gdy wybuchła afera, to nagle uznała, że też jest ofiarą. Oczywiście miała same dobre intencje. Najpierw prosiła, by o jej story dowiedziało się jak najwięcej osób i żeby ludzie je udostępniali, by chwilę później ustawić Instagram na prywatny. Więc jak ktoś chciał wysłuchać jej historii, musiał zostawić obserwację.
No mówię, no ona chciała jakoś być yy, nierzetelna, tylko wiarygodna. A mówiła wszystko o Leksiu, jak, jak, całą prawdę o Leksiu <clears throat> i zależało jej tylko, żeby ludzie dowiedzieli się prawdy, a później ustawiła konto na prywatne. Trochę kiepsko.
Każdy orze jak może. Ta dziewczyna nie wiadomo z jakiego powodu zarzuciła mi po moim pierwszym filmie o tytule Leksiu Gate, że niby powiedziałem, że dziewczyna z tego wycieku zdjęć to ona. Problem w tym, że ja nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. Mówiłem jedynie, że Wiktoria pisała sprośne rzeczy do Leksia. Podobała jej się taka forma konwersacji, bo nawet sama lajkowała jego wiadomości. Oraz, że wysyłała mu zdjęcia. Mam na to potwierdzenie samego zainteresowanego. Co ciekawe, w mojej rozmowie wytłumaczyłem dziewczynie, że źle zrozumiała moją wypowiedź i finalnie wszystko chyba zrozumiała. Ale tego, Konopski, już nie pokazałeś, co? Znowu musiałeś zmanipulować i wyciąć tylko fragment rozmowy, by nagiąć rzeczywistość do swojej teorii.
Nie, dziewczyna nie wysłała mu żadnych swoich zdjęć, pisząc ci, że się pomyliłeś.
Chciałeś mnie ośmieszyć, a znowu ośmieszyłeś siebie. Podobny zabieg zastosowałeś w innym fragmencie. Po argumencie, że rzekomo wkleiłem do materiału mało
Ciekawe, czy Konop podpowie. Powiem ci tak. Myślę, nawet nie, że czuję, tylko gdzieś tam myślę, że już nie będzie tego kontynuował, ewentualnie powie, że jest zmęczony już tą dramą, e, albo że już nie chce mu się odpowiadać, albo że chce przejść, e, że chce już rusz, ruszyć dalej od tej dramy.
Tak mi się wydaje, że, że albo nic nie powie, albo powie to gdzieś tam jako, jako kawałek newsa. Tyle.
Popularny post, co już wyjaśniłem, nagle wrzuciłeś ośmieszającą mnie wstawkę, że jestem pracownikiem T V P i życzę wpierdolu pracownikom T V N. Pracownik T V N, napierdolcie mu. Dobrze, kurwa, dobrze, dobrze. I po T V N-ie, Lex T V N. Nie wiem, w jaki sposób to miało łączyć się ze screenami, ale już mniejsza o to. Większość z widzów mogło uznać, że jestem jakiś bardzo toksyczny, że nienawidzę T V N-u i bardzo wspieram ustawę Lex T V N.
dziesięć.
Jakaż to wspaniała manipulacja, Konopski. Ten fragment jest tak irracjonalnie wyrwany z kontekstu, że nikt poza tobą by tego nie wymyślił. Okazuje się, że Konopski wyciął ten fragment z mojej transmisji live, gdzie gram sobie w grę. I po prostu jeden z przeciwników, doktor Mundo, miał nick pracownik T V N-u. Napierdalamy pracownika T V N-u, kurwa jest wygrane i teraz smok jest nasz. Tamty... Macie W, koledzy. Kurwa, stary, zajebista ta twoja teczka.
Pokażę wam jeszcze kilka ciekawych faktów na jego temat, które zbierałem przez ostatni rok.
Musisz stosować tak tanie chwyty, by przedstawić mnie w złym świetle. Król fotomontażu i manipulacji.
Dobra, nie obrażaj się. Żarty.
Zgodnie z moimi przewidywaniami, Konopski nie byłby sobą, gdyby nie wypomniał mi filmu sprzed dziewięciu lat. Jednak
No mówię, ten film na Konopa można było... Ja odpowiadałem na bieżąco na film Konopa. Serio, to, to nie było tak, że ja musiałem wynajdywać jakichś bardzo różnych rzeczy, tylko ja chyba na dwie albo trzy rzeczy z Konopa filmu nie odpowiedziałem, ponieważ nie miałem wglądu, na przykład do tego shota, nie miałem wglądu do rozmów prywatnych i nie miałem, nie miałem wglądu do czegoś jeszcze. Do czegoś, czego właśnie, czego, co nie było aż tak publiczne, albo do czegoś, co gdzieś tam trzeba było poszperać. A na resztę odpowiedziałem tak samo jak Wardęga, nie? Także Konop zrobił tak kurewsko słaby film, że to się w głowie nie mieści.
młody strateg zrobił to w tak dziwaczny sposób, że sam się wyjaśnił.
Nie jestem jak ci idioci z W G L Poland, nie będę cię za to cisnął.
Najpierw Konopski mówi, że nie jest debilem, by wypominać mi ten film, by po chwili wypomnieć mi ten film.
Może w tamtym momencie byłeś starszy niż ja jestem teraz, to robiłeś takie rzeczy. Nigdy nie czułem się tak niekomfortowo oglądając jakiś film w internecie.
A ja ciągle podkreślam, mamy luty, dwunasty dzień lutego, moi drodzy. Tutaj, tutaj dziesiąty akurat. Natomiast wystarczyło w tym wszystkim, żeby Konopski powiedział piętnastolatka. I całą resztę tego, tego swojego filmu przeprowadził w identyczny sposób. Tej dramy by nie było. Tej dramy by nie było.
To cholera na przestrzeni kilkunastu sekund. Pozazdrościć intelektu. Twierdzisz, że w ogóle Poland to debile, ale wiesz co? Ty jesteś gorszy.
Zresztą macie cały ten film na moim Discordzie, linka zostawiam wam w opisie.
Bo w twoim zaślepieniu i złości, że wytknąłem ci błąd a propos Leksia, tak bardzo chciałeś mi zaszkodzić, że wrzuciłeś link do Bubsmana z jakiejś rosyjskiej strony, która łamie prawa autorskie i pobiera filmy z YouTube'a, by następnie żerować i zarabiać na nich na swoim playerze. Konopski, robiąc taki ruch, był z siebie
Nie, nawet nie oficjalnie przeprosiny, wiesz. Yy, a nie, tak, tak, oficjalnie przeprosiny w stosunku do, do Leksia. Tak. Ale od razu, nie, że usuwasz tamten film, tam ukrywasz tamten film i, i po, pokrojomu nagrać kolejny, tylko nawet w tym kolejnym powiedzieć, Że zjebał, że przeprasza, natomiast tu są jakieś tam inne rzeczy, do, o których chciałby powiedzieć, nie? I to było okej, to było okej.
Najwidoczniej bardzo dumny. Wierzył głęboko, że mnie tym bardzo zdenerwuje i aż wstawił niby moją reakcję na jego mądre zagranie. Ale wiesz co, kolego, nie tańczysz z frajerem. Wystarczyło kilka minut, bym ci to zdjął. Exorivis i filmu nie ma. Widzę, że ty nawet nie masz pojęcia, czym są prawa autorskie. Wiesz, co jest jeszcze chronione prawem autorskim? Na przykład scenariusz na film. Pewnie wiele osób się teraz zastanawia, jak taka rzetelna osoba jak Konopski w ogóle wybiła się na YouTubie. A to bardzo proste.
Anes, pozdrawiam.
Jeśli nie wiecie, co mówić w odcinku, po prostu mówcie dokładnie to samo, co inny YouTuber. Gdy inny twórca nagrał ciekawy odcinek, to Konop po trzech dniach wrzucił do
E, słuchajcie sobie, ja tu wiem, co będzie, tu no to nie, nawet nie, nie ma co dopowiedzieć, więc ja szybko idę siusiu, a
dokładnie to samo. Ale wiecie, pozmieniał kilka słów, żeby się pani od polskiego nie szczaiła.
Widzę typa, co trzy dni później wstawia film i trafia na kartę na czasie z moim scenariuszem. On po prostu był jak kalka. Więc wszystko powycinałem sobie w programie do montowania i powstała taka wstawka, zapraszając jeszcze w to inne osoby i sprawa robi się nie do opanowania.
No i mamy istny chaos niemożliwy do opanowania.
Gdy znalazłem alternatywę takich elekcji,
Co jest też dobrą alternatywą odrobienia lekcji na
jeżeli jeszcze się nie domyślacie, chodzi mi o transmisję na żywo na platformie YouTube.
robienie po prostu transmisji na żywo, gdzie nauczyciel wysyła link do uczniów,
Tu wysyła uczniom link do live'a za pomocą komunikatorów internetowych takich jak TeamSpeak, Discord, Skype czy innych.
internetowe komunikatory typu Discord, Skype albo chociażby nawet TeamSpeak.
Wyzywa Disa oraz papieża.
Wszystkim dobrze znane J D oraz szkalowanie papieża.
Uważałem, że są w pełni anonimowi.
To jest internet, gdzie każdy myśli, że jest anonimowy,
To jeżeli tak chcesz zabłysnąć w internecie i na tym zbudować swój kanał oraz rozpoznawalność, to współczuję.
a budowanie swojego kanału na YouTubie na filmach, gdzie się obraża papieża, nie jest najlepszą ścieżką kariery na YouTubie.
Oczywiście Konopski nigdy na te zarzuty nie odpowiedział. Co ciekawe, mimo tego, że Świeżak wrzucił swój film kilka dni przed Konopskim i sam napisał do niego scenariusz, to widzowie Konopa i tak zarzucali mu, że to on kopiuje.
Najlepsi w tym wszystkim paradoksalnie są widzowie, a nie youtuberzy kochający moją twórczość, którzy piszą mi potem w komentarzach, dlaczego kopiuję Konopskiego. Mimo że materiał jego był trzy dni później,
Zajebista logika. Konop nigdy nie sprostował sprawy i nie upomniał swoich widzów. Konopski za szybko oskarżył Leksia. Gdy mu udowodniłem, że się pomylił, to nie mógł się z tym pogodzić do tego stopnia, że postanowił w zemście nagrać film, który miał mnie ośmieszyć. W efekcie niestety ośmieszył samego siebie. Wydaje mi się, Konopski, że użyłeś w tym odcinku wszystkiego, co na mnie miałeś. Widać, dłubałeś bardzo głęboko, bo szukałeś nawet w moich odcinkach dotyczących tarczy antykryzysowej, by znaleźć jakikolwiek błąd. Jeśli serio zbierałeś materiały cały rok i znalazłeś tylko tyle, to trochę się zawiodłem.